Lecimy z kolejną degustacją. Szlacheckie Mocne, kolejne piwo z browaru Van Pur. Oczywiście oryginalna receptura, siedmioprocentowe, warzone z pasją. No, puszka, mogę powiedzieć, że przykuwa uwagę, no ale to nie jest najważniejsze. Sprawdźmy, jak smakuje. Ups. Lecimy. Pełne skupienie. Pyk. Mamy to. I na razie, jak widzicie, piana gęsta, aczkolwiek, no gęsta, gęsta. Myślałem, że dość szybko ucieka i chyba rzeczywiście te pęcherzyki uciekają dość szybciutko. Ale zobaczymy, jak smakuje. W zapachu, no, czuć lekko alkoholowy, e, alkohol, ale spróbujmy. Barwa. Muszę tutaj uciec z barwą. Piwo ciemniejsze, ciemniejsze, klarowne. Ale jeszcze raz, jeszcze jeden łyk, bo tutaj kurczę, no przebija się ten lekki alkohol na końcu. Goryczka prawie, prawie chyba niewyczuwalna. Z mocą to zobaczymy na koniec tej degustacji. Było zmrożone, bo może nie zmrożone, ale lekko schłodzone. To nie wiem, nie wiem czy nie. Ma taki dziwny posmak na końcu. E, Ma taki dziwny posmak na końcu, ale no tak, tak, tak. Charakterystyczny chyba dla tych, dla tych piw mocnych, które niedawno testuję z tej, z tej samej półki. Ale jak widzicie, to piwo znika. Pozwolę sobie jeszcze na małą dolewkę. Kurczę, no nie jest najgorsze, nie wiem. Zastanawiam się, czy jest na równi z kuflowym mocnym.
O nie. O nie, nie, nie. To piwo szlacheckie, mocne. No powiem wam, że mm, na początku mm, nawet, nawet okej, nawet do, do wypicia, nawet no nie ma problemu. Jest, nie, ta delikatna goryczka, ten alkohol nie jest taki, który się mocno wybija w tym piwie, ale jest taki posmak na języku, nie wiem, jak to określić. No nie, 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 nie. To nie jest to, co, co czego poszukuję w, w, mocnym, w mocnym piwie. No, kolejne piwo z serii mocnych piw, siedem procent szlacheckie z browaru Van Pur. No, wydaje mi się, że raczej już się nie spotkamy. Chyba że zagości przy jakimś sarmackim stole. Mam nadzieję, że będziecie komentować, subskrybować. No i napiszcie mi w komentarzach, jakie wasze odczucia są odnośnie tego piwa. Czy jest on na zimowe wieczory, czy raczej wypić i zapomnieć? Miłego wieczoru, trzymajcie się, cześć.